Panie prezydencie, most imienia Madalińskiego na Narwi ma już swoje lata. Jeszcze za poprzedniego prezydenta planowano e, zrobić jego remont, wyczyścić, no bo wiemy wszyscy, szczególnie kierowcy o tym wiedzą, że ten most już wymaga remontu. E, Udało się w, w toku prac i remontu ronda Siemowita wykonać najazdy, ale sam most dalej jest niewyremontowany. Czy jest plan na nieodległą przyszłość, że ten most będzie wyremontowany, będzie wyczyszczony?
Jeżeli chodzi o most generała Antoniego Madalińskiego, to jak słusznie pani redaktor zauważyła, wymaga on na pewno liftingu. Ze swojej strony mogę tutaj wskazać, że w przyszłym roku planowana jest, planowane jest odświeżenie tego mostu. W głównej mierze chodzi o wyczyszczenie tych wszystkich pylonów, tak, jak również odmalowanie. Też jeszcze bardzo ważną kwestią, którą chcemy się zająć w przyszłym roku, jest kwestia naprawy oświetlenia, bo ono też nie, nie w pełni funkcjonuje tak, jak powinno. No i też takim elementem, który na pewno w takiej pierwszej kolejności, któremu będziemy chcieli się przyjrzeć, jest kwestia napraw odwodnienia, bo wiemy, że pod konstrukcją mostu te wszystkie linie odwodnieniowe no już swoje, swój czas mają, one też uległy pewnego rodzaju korozji, w związku z tym niewątpliwie będzie potrzeba też no, w krótkiej perspektywie dokonania wymiany tych linii. Natomiast jeżeli chodzi o samą nawierzchnię na moście Madalińskiego, to tutaj z informacji, które posiadam z Wydziału Inwestycji i Drogownictwa, ten stan jeszcze nie jest aż tak ciężki czy też tragiczny, który by skutkował tym, że wymagałoby to pilnego remontu. Niemniej jednak ja osobiście uważam, że ten remont też jest potrzebny, ale biorąc pod uwagę jeszcze ten stan, ja myślę, że to jest taka troszeczkę perspektywa odleglejsza, ale jeszcze w ramach tej kadencji. Ja myślę, bo też trzeba mieć na uwadze, że wyłączenie mostu z użytkowania no, może skutkować tym, czym mieliśmy w okresie wakacyjnym, czyli utrudnieniami, utrudnieniami w ruchu tutaj właśnie w okolicach ronda. I ja uważam, że ta inwestycja remontowa jest potrzebna, ale myślę, że w takiej perspektywie ona będzie taka realna do zrobienia też, żeby ten pewien zachować spokój komunikacyjny, jak to się mówi, w momencie, kiedy zarówno zostanie oddany do użytku most na Teodorowie, czyli ta jedna część tutaj po wschodniej stronie. No i też nie ukrywam, w tej takiej perspektywie budowy obwodnicy, dokończenia budowy obwodnicy miasta i też realnie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, więc myślę, że ten dwudziesty ósmy rok to będzie taki rok, kiedy ten ruch zostanie tutaj skierowany na te dwa mosty i wtedy myślę, że będziemy w stanie przynajmniej chwilowo wyłączyć ten odcinek tutaj już samego mostu Madalińskiego, żeby on przeszedł już taki kapitalny remont, jeżeli chodzi o nawierzchnię.